Na Kapitolu w Stanach Zjednoczonych trwa zaprzysiężenie nowego prezydenta właśnie tego mocarstwa. No wciąż mocarstwa, ja wiem, że wiele osób chciało powiedzieć, że nie mocarstwa, ale, ale jest tak jak jest. Powinniśmy mieć, być w tym momencie połączeni z um, Jerzy Karwelisem, publicystą Do Rzeczy, który to, yy, mam nadzieję, skomentuje również, dołoży swoją cegiełkę do tego. Dzień dobry, czy jesteśmy połączeni? Jesteśmy połączeni.
Witam. Ja jestem.
Dzień dobry. Ja zapytam o cenzurę. Jak tam poprawi się z tą cenzurą, czy to tylko takie zapowiedzi?
Nie no, poprawi się. Proszę pamiętać o jednej rzeczy, że Trump właściwie zaczął swoje obietnice nie od wielkich projektów infrastrukturalnych czy geopolitycznych, ale powiedział podstawową rzecz, że przywróci wolność słowa, bo dobrze chyba zdetektował, że jest to podstawa wszystkich następnych działań, że bez wolności słowa nie ma kompromisu społecznego, który pozwala się rozwijać, a tłumienie wszelkich oddolnych ambicji, przekonań, dążeń prowadzi do tego, że nie, nie wykorzystywane są optymalnie zasoby państwa. Więc myślę, że jeśli chodzi o cenzurę, to będzie tutaj tego mocno pilnował. Czego dowodem są ostatnie kroki dotyczące TikToka, to znaczy będzie TikTok prawdopodobnie przywracany, może nawet kupiony przez Muska.
No ten TikTok to już chyba został e, przywrócony wczoraj, e, gdy no, miał takie specjalne wydarzenie, taki specjalny zbieg, ja tak jak ja to nazywam, albo kolejny koncert, chociaż Donald Trump nie jest absolutnie muzykiem rockowym, tudzież popowym, tylko jest politykiem i prezydentem Stanów Zjednoczonych. No ale miało to wydarzenie, tak, tak zwane z angielska rally, czyli taki pro, nie protest, tylko takie, jakby to powiedzieć, zgromadzenie miłośników. No i on tam zapowiedział, że TikTok wrócił. Ale mnie interesuje najbardziej Facebook. To jest to, co ostatnio w Do Rzeczy rozmawialiśmy o tym, jak ten Facebook, ile to będzie trwało. Mam nadzieję, że szybko, że już nie będą wyrzucane strony z Facebooka, chociażby strony związane z wiarą chrześcijańską.
No to będzie proces. Te rzeczy, o którym teraz pan wspomina, to są najłatwiejsze historie. Po prostu bierze się spis tych, których się wycięło i nas, nas nakłada im się głowy na szyję i to jeżeli oni jeszcze w ogóle istnieją, bo czasami jest tak, że ludzie wygrywają procesy z własną głową pod pachą i nie ma już o czym mówić oprócz satysfakcji i wątpliwej, wątpliwego triumfu sprawiedliwości. Wydaje mi się, że to będzie proces, ale na szczęście chyba monitorowany przez administrację Trumpa, więc wydaje mi się, że tutaj będzie to szybko szło. Osobną historią są marchie zewnętrzne tych platform, czyli ja na przykład mam wciąż bana od maskowego X-a w Polsce, w związku z tym tak się patrzę, powiedziałbym, myślę, że ta fala dojdzie prędzej czy później do filii zagranicznych tych wszystkich platform, ale tu będzie opóźnienie moim zdaniem jeszcze większe.
Tutaj jeśli chodzi o X, to będzie wojna raczej z Komisją Europejską, z zarządcami Europy. No oni tak już mówią, że tu trzeba wyłączyć. Ich akolici w polskich mediach i w polskiej przestrzeni publicznej mówią to wprost, w mediach mainstreamowych musimy wyłączyć X, musimy wyłączyć Facebooka. No mam nadzieję, że chociaż to Trump zatrzyma i powie im, ale no co, co wy, no chyba nie.
No tu jest wyścig, czy Polska między innymi będąca, w, ale też i Niemcy, będąca w okresie przedwyborczym, dostanie uzasadnienie wyższego rzędu, czyli z Unii Europejskiej, żeby przy swoich lokalnych decyzjach cenzuralnych powoływać się na decyzję Brukseli. I w tej chwili na tym ta cała zabawa polega, chociaż w Polsce widać, że jak zwykle my jesteśmy o jedną fazę później, czyli jak Europa mo- może tam w jakiejś formie paść na kolana przed tym powrotem do wolności wypowiedzi, to my będziemy trzymać gardę do końca i to <laughs> będzie tylko pokazywało nasze zapóźnienie, nawet w stosunku do Brukseli. My mamy takiego rodzaju, no, że tak powiem, przeciwfazę, w której pracujemy jako chcący się wykazać słabeusz, nadrabiamy miną i czasami walczymy i wysadzamy pociągi w wojnie, która została już odwołana.
Co to oznacza pana zdaniem dla Polski? Co będzie z nami? No bo ja mam, ja czekam, to zadałem to pytanie wcześniej dla Pawła Lisickiego, redaktora naczelnego Do Rzeczy, który to powiedział, zadałem mu pytanie, ja się ciekaw jestem, jak on myśli zachowania na przykład pana Kaczyńskiego, albo szczególnie dziennikarzy na przykład z Republiki, albo z Gazety Polskiej, gdy Trump spotka się z Putinem. Co pan na to?
No to będzie trudna historia, bo tu będzie, będzie wiele stron zjadało swój własny język, dlatego że akurat te kwestie dotyczące onucyzmu w Polsce są elementem walki politycznej i to po obu stronach. Wydaje mi się, że akurat kwestia Polski jest funkcją w ogóle globalnej polityki Trumpa, który ma do rozważenia dwa scenariusze, czyli izolacyjny i jednak walkę o utrzymania, utrzymanie hegemonii. Myślę, że on dojdzie do dialektycznego wyboru obu tych dróg, że tutaj zapewni sobie na zapleczu więcej spokoju i przestrzeni po to, żeby tę hegemonię w sposób strukturalny jednak utrzymać. Natomiast Polska w tym względzie poprzez swoją adopcję strategiczną, czyli bierne, bierne pozwalanie na mieszanie u siebie w, w garach, a także postawę takiego chuderlaka, który przestał trenować, bo ma, bo miał umięśnionego kumpla na podwórku i był wysyłany tylko do pyskowania, natomiast jak przychodziło co do czego, to biegł z powrotem po silnych kolegów. To taka sytuacja, która trwała przez trzydzieści lat, nie będzie przez nową administrację traktowana jako współpraca z krajami, z krajem silnym o dużym potencjale, ale raczej nie, na nieszczęście jakąś strefą buforową przed polem przyszłych konfliktów, da Bóg, że tylko gospodarczych, a nie daj Boże te, też militarnych. W związku z tym my jesteśmy nie tylko w tych chipach nie, nieszczęsnych, ale krajem drugiej kategorii obecnie dla, dla administracji amerykańskiej, dlatego że nie przedstawiamy dużego potencjału, a też nie mamy własnej suwerenności w podejmowaniu decyzji. Daleko nam do gospodarczego układu, jaki ma w tej chwili w Europie jako ekspozycję na Stany Orban z państwem węgierskim, który jakoś dało mu się pogodzić i uczestnictwo w Unii Europejskiej, dobre stosunki z Waszyngtonem i świetne relacje z Chinami, bo eksport europejski do Chin do Europy w ponad czterdziestu procent ląduje na Węgrzech. W związku z tym to nic nie przeszkadza temu, żeby broniąc interesów własnego kraju i podwyższając jego potencjał, być w Unii, być dobrze ze Stanami i być dobrze z Chinami. Tak samo jak w przypadku Turcji, która jest członkiem NATO, prowadzi do, w ramach tego sojuszu samodzielną, suwerenną politykę militarną i nikt nie będzie decydował o polityce regionu bez udziału Turcji, a wyobrażam sobie, że o polityce w naszym regionie będzie, będzie w związku z tą słabością strukturalną trzeciej R P będą decydowały bez naszego udziału inne mocarstwa.
No dobrze, ja tak się martwię, mówi pan o Węgrzech, no można było zrobić wszystko, gdyby się miało dobrą elitę polityczną. Po prostu polityków, którzy zarządzają tym krajem.
No ja właśnie oddałem do druku książkę do, na, na temat elit, skąd się wzięły, jak działają i skąd się wzięły w Polsce, jak działają w Polsce. Więc tutaj nie mieliśmy zbyt dużo szans, ponieważ trzecia R P została poczęta in vitro, poza organ, organizmem narodu. To było w próbówce działań byłej władzy, która oddawała tak władzę przyszłej, znaczy wybranej przez siebie opozycji, żeby jej włości nie zostały naruszone, tylko żeby zmieniły się dekoracje. I potem ten zarodek wszczepiono w tkankę narodową, z którą się tak dzieje, jak to z dziećmi in vitro. Czasami dochodzi do różnych genetycznych niezgodności, czasami dochodzi do konfliktów i no ten naród tak różnie, różny ma stosunek do tej trzeciej R P, tak właśnie poczętej.
Okej, trzecia R P i tak dalej. Jak na początku myślałem, że jak Trump wygrał, to mówię, o to dobrze dla Polski, a teraz po tych zapowiedziach, jeśli chodzi o Ukrainę, to mam mieszane uczucia. Co pan na to?
No tak, ale to nie dlatego, że Trump jest niedobry, tylko dlatego, że my jesteśmy słabeuszami i zachowywaliśmy się. No, no, nasza polityka zagraniczna i dyplomacja to jest po prostu pasmo jednych wielkich wpadek, pomyłek, które mają już tak systemowy charakter, że wydaje mi się, że nie są przypadkiem. Każda polityka zagraniczna dziedziczona bez względu na zmianę władzy prowadzi do osłabienia naszej pozycji względem sąsiadów, sojuszników i nie, nie wykorzystuje naszego geopolitycznego położenia, nawet względnego sukcesu gospodarczego. To wszystko nie jest przekuwane na wzrost siły naszego kraju, o co zresztą moim zdaniem dbają mocno zewnętrzne czynniki za pomocą kompradorskiej elity, którą mamy od trzeciej R P. Kompradorstwo polega na tym, że komprador jest pośrednikiem dbającym o interesy kolonizatora, a większość krajów zachodnich traktuje Polskę jako kolonię do eksploatacji. W związku z tym nasze elity zajmują się wyłącznie dbaniem o interesy zewnętrznych patronów, odbierając rentę kompradorską za eksploatację narodu polskiego.
No smutne to, co pan mówi. Jakieś pozytywy?
No pozytyw jest taki, że Unia się troszeczkę mocno, znaczy mocno się sypie. W tej chwili jesteśmy w okresie przejściowym, czyli jeszcze, for, jeszcze stare formy wy, zaczynają wypełniać nowe treści, to znaczy idzie wyraźny impuls, powiedział, antypostępowo-lewacki. On jeszcze nie ma form takich ustrojowych, które dawałyby większość w wielu krajach, ale zmęczenie tej lewic-, tą lewicową agendą jest już tak wszechobecne, że wydaje mi się, że jest oddolny ruch do tego, żeby to zmienić. Bardzo martwi mnie jedna rzecz, że te ruchy są szczególnie w Polsce mocno rozproszone, na czym zyskuje system dwupolowy, popisowy, ale to oznacza, że jest konserwacja tego samego systemu. I jest coś, co postulowałem już przy wyborach do Europarlamentu. Brakuje międzynarodówki prawicowej. Każda prawicowa partia walczy solo. A wydaje mi się, że interesy do tego, żeby przejść na lepszą stronę mocy, są międzynarodowo podobne i wypadałoby tutaj pokazać wszystkim innym narodom, że nie robimy to w pojedynkę, że nie jesteśmy wybrykami danego systemu, tylko że to jest ogólnoeuropejski, a teraz patrząc na Trumpa, ogólnoświatowy trend.
Tak na koniec, yy, czy ten J D Vance, którego widzieliście na zdjęciach tutaj między naszymi gośćmi, to będzie następca Trumpa?
Myślę, że jest szykowany na to głównie dlatego, że w przeciwieństwie do Kamali Harris nie będzie malowanym wiceprezydentem. Tam widać, że dostanie kilka ważnych działek do operacyjnego zarządzania. Oczywiście wiadomo, że przed, pod nadzorem Trumpa, bo słońce jest tylko jedno. Natomiast będzie miał szansę się aktywnie wykazać i nie będzie tylko dekoracyjnym wiceprezydentem. Patrząc na jego charakter, że tak powiem, geopolityczno-socjologiczny, pochodzenie z tego pasa rdzy i właśnie reprezentowania tych głównych ofiar tej lewackiej transformacji, może być dobrym kandydatem na następnego prezydenta i wydaje mi się, że jest po to, będzie tak mówiąc brzydko, hodowany na to stanowisko.
Jerzy Karwelis, publicysta do rzeczy, był moim gościem tutaj w tym specjalnym.
Dziękuję i zaraz ja się przełączam, żeby zobaczyć, czy Trump mówi to, co wieszczyłem. Dziękuję Państwu.
<laughs> Proszę bardzo.
Do zobaczenia.
No my nie możemy, nie mamy tej zdolności jeszcze tak zwanych praw autorskich.
No, ale potem na pewno będzie, będzie namawiałbym do analizy przemówienia Trumpa, bo będzie tam wiele obietnic, chociaż znając go po drodze może się jeszcze wiele, wiele zmienić.
O, na pewno się zmieni, to na sto procent. Dziękuję, Jerzy Karwelis, publicysta do rzeczy, dziennik zarazy kropka p l był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym.
Dziękuję, do widzenia.